Witam serdecznie, tutaj Extremum Game. Dzisiaj gramy w Verdun. Nie tak jak w poprzednim odcinku Verdun mówiłem. W dzisiejszym odcinku zagramy sobie obronę oddziału. To jest gra w zasadzie przeciwko botom. Można zagrać samemu. Zobaczymy, czy uda mi się stworzyć dzisiaj oddział. Tak jeszcze przy okazji tutaj powiem, że grając w te pozostałe i nie tylko w pozostałe tryby możemy zdobywać tak samo odznaki, klikając w konto. O tym nie mówiłem w wcześniejszym odcinku. No, tutaj na koncie możemy sobie ogólne statystyki zobaczyć w grze. Jakie mamy poziomy do oddziałów różnych, czy tam, no, jakie statystyki, jeżeli chodzi o broń i osiągnięcia oraz medale. I tutaj możemy zdobywać różnego rodzaju medale. I tak samo medale za przechodzenie tych yy, fal jakby. Ja tu jeszcze nie zdobyłem przetrwania w dziesiątej fali w Szampanii. Także uruchomię sobie to. To jest właśnie obrona oddziału. Trzeba wybrać sobie szampanię. Proszę bardzo, tworzenie. I tutaj polecam, jak się gra samemu, chociaż może ktoś zawsze dołączyć do rozgrywki, to najlepiej sobie wybrać broń automatyczną. Karabin automatyczny. Utworzę oddział, o ile się uda. Zobaczymy, jak to dzisiaj działa. O ile działa. Widać, jak działa. Coś się udało. Ale ja muszę wybrać tutaj odpowiednią mapę. Także jeszcze raz. No i teraz wszystko działa jak należy. I weźmiemy... O, no nie działa. Pozostaniemy w offline. Może to będzie lepiej działało w offline. Będzie ciężej, ale można zagrać też w offline. Trzeba przeżyć po prostu dziesięć fal.
Tu już szybko się raczej utworzy. No i zobaczymy, czy uda nam się tutaj wygrać to. Czy wygrać się nie da, bo tych fal prawdopodobnie jest nieskończona ilość. Ale na dwudziestej ósmej chyba udało mi się dotrwać nie samemu, tylko z innymi też graczami. Wystarczy dotrwać do dziesiątej, żeby zdobyć medal. Także trzeba się ustawić w odpowiednim miejscu. No. No jak widać, są jakieś takie błędy śmieszne. Trochę to ustawienie broni, no nie fajnie wygląda. Ale muszę się ustawić w odpowiednim miejscu. Być może to miejsce będzie dobre. Dałem, żeby być gotowym już. Kursor myszy mi widać. Nie wiem, czy widać to na nagraniu. Ale coraz gorzej ta gra chodzi. No i tak atakują nas fale, trzeba pozałatwiać tych wrogów. Jakiś koszmar jest z tym kursorem myszy, nie wiem, czy będzie cały czas, chyba będzie. Nie. Zminimalizuję sobie grę i dalej jest. Bo się nie da tak grać. Żeby strzelać z takich ciężkich karabinów, to trzeba się ustawić na podłodze najlepiej. Albo na jakiejś skarpie. No nie wiem, czy przeżyję nawet pierwszą falę. Udało się. Można uzupełniać amunicję, ale tylko raz. No może tutaj się uda mi jakoś ustawić fajnie. Tu bym mógł się ustawić, ale to ustawienie też nie do końca działa. Tu przykładowo się nie da. Tam, gdzie jest taki punkt czerwony pokazany, jedynie można ustawić swoją broń.
No i tak, jeżeli tutaj przeciwnicy nam zajmą ten obszar, to się cofiemy aż tam do końca. Tych obszarów jest kilka. Tutaj widoczny jest jeden obszar, ale jak nam zajmą ten teren, to będziemy musieli się cofnąć. Można tak powiedzieć, że, że mamy jakieś szanse do wykorzystania w tej grze. Jeżeli je wykorzystamy do końca, no to później już przegrywamy po prostu. Więc jak nas teraz by zabili, to nie możemy się wskrzesić ani nic z tych rzeczy. Życie mamy tak jakby jedno na jedną falę po prostu. I jak nas zabiją, to się cofiemy do tyłu. No i gdzieś są ci wrogowie. Powiem szczerze, że to jest średni widok tutaj. Oni gdzieś tam biegną, nie wiem do końca gdzie. Gdzieś tam się... O, zawiesiłem się.
What the bloody hell do you think you're doing?
No tutaj jest dym. A tu gdzieś to mnie ktoś strzela, nawet nie wiem skąd. Proszę bardzo, się schował tutaj. Gdzieś tam wyszedł. No akurat powiem szczerze, że tutaj jest słaby widok. Jak widać, no nie umiem strzelać nawet. Więc z botami jest dosyć łatwa tutaj zabawa. Jeszcze gdzieś prawdopodobnie mi został tutaj zawodnik. No i już następna fala bardzo prosto idzie. Można sobie rolę zmienić chyba w czasie rozgrywki, więc można też sobie potestować różne role. Na przykład tutaj wziąłem karabiniera, czy coś takiego, tak piszę. O kurde, teraz będę tym musiał strzelać. No dobra, no. Tak sobie wybrałem, to tak będzie. Raczej trudno nie będzie. Tutaj gaz też puszczają w grze. Trzeba wtedy założyć maskę przeciwgazową. Tego nie wspominałem w poprzednim odcinku, bo to jest dosyć takie małe i istotne.
Teraz jest ciekawe. Dobra, zmienimy sobie może na kaprala. Kapral. Tutaj już inną broń też posiadamy i tutaj jako kapral możemy dodatkowo rozkazywać drużynie przemieszczanie się.
Forward, boys!
To jest taka aura dowództwa, gdzie dostaje się dodatkowe jakby punkty naszego oddziału. Tylko tutaj raczej chyba nie są opisane. Każdy oddział ma jakieś tam swoje dodatkowe atuty. O tym też nie wspominałem. Generałem też można wydawać rozkaz strzału, na przykład z moździerzy lub z dział.
On these coordinates!
No i udało się, piąty już jest szósty. Szósta fala. Trzeba też pamiętać, żeby sobie tutaj zawsze amunicję przygotować. Z tej odległości ciężko mi trafić, powiem wam. A ich jest coraz więcej. A działa to na moją niekorzyść. A proszę bardzo. Był i się zmył. I gdzie on pójdzie? To jakby się teleportowały te boty. Nie możemy pozwolić im, żeby nam przejęli bazę. A jest chorągiewka wyświetlana na górze. A jak będą tutaj nam chodzić, to będą nam przejmować tą bazę.
Z tej broni nawet fajnie się
Boys!
strzela.
We need artillery support over here.
O kurde, zaznaczyłem to trochę w lipnym miejscu. I zaraz będzie ostrzeliwanie tego obszaru. O ile mnie nie zabiją. Tu jest, proszę bardzo.
Hold your ground, lad!
Jeszcze jest wsparcie dowództwa. To też jest taki
The enemy is attacking!
ostrzał z powietrza, ale nie tylko.
Incoming! R T inbound!
Nie wiem, czy to dobrze zaznaczyłem, ale mi się wydaje, że nie za bardzo. Chociaż tutaj widać, że padają jak muchy. Na razie. Można wejść do tego gazu, ale tylko z maską, bo bez maski po prostu umrzemy. A ja nie wchodzę zazwyczaj do tego gazu, bo ogranicza się widoczność. No i w sumie ostatnia i można spróbować umrzeć. No, wykorzystam jeszcze to, ile mi się uda.
Incoming artillery!
Udało się. Z tymi botami to można się poczuć trochę jak John Wick. Na całą armię tylko jeden człowiek. Może zmienimy sobie rolę tym razem. Tego mieliśmy bombardier. Bombardier, no ta sama broń. Oczywiście ekwipunek można zmienić, ale ja tutaj mam zazwyczaj ustawione na tą już jakby trzecią opcję. Ta trzecia niby jest lepsza, chociaż dla mnie niekoniecznie zawsze lepsza.
Bombardier tutaj y, jesteśmy w posiadaniu granatów, także granaty możemy sobie rzucić. Myślałem, że to jakiś niewybuch. Tak długo trzeba czekać.
Not one step back.
Zakończyłem się i chyba umrę. Ale udało mi się, jeszcze zdążyłem. Dobra, tyle ich strzela i żaden nie potrafi trafić. Jeszcze wchodzą pod granaty sami. No ciężko tu umrzeć. <laughs>
Cowards will be shot.
Jedenasta fala. Także pozwolę im zająć te stanowiska. Tutaj można iść do tyłu. Oni zajmą tam te stanowiska. To już będzie coraz ciężej. No, samemu ciężej dochodzić do jakichś tam dwudziestych yy, yy, tych poziomów chyba.
Cowards will be shot.
No, tutaj już wyszłem za, poza obszar dozwolony i chyba umrę.
Not giving this up without a scrap.
<laughs> No niestety.
Get ready, boys. Here they come.
I już przyjęli ten jakby obszar ten poprzedni, gdzie byłem.
What the bloody hell do you think?
Rambo.
Not one step back. Take our position.
No i jeszcze mamy kilka obszarów do obrony. Chyba cztery z tych obszarów. Także cztery szanse jakby do wykorzystania, jeżeli się nie obronimy, bo możemy właśnie zginąć albo, albo mogą przejąć nam tą bazę. No jakieś to tak specjalnie nie jest trudne. I można w to grać przez godzinę czasu. Można z granatem podejść i wybuchnąć, o ile mi się uda.
Cowards will be shot. Not giving this up without a scrap.
Proszę bardzo, kamikaze.
Hold your ground, lad.
I to jest ostatnia już fala. Na ostatniej fali, no jak przejmą, no to już koniec gry po prostu jest.
What the bloody hell do you think you are doing?
Są czołgi w tej grze, ale jeździć się nimi nie da.
Są też haubice. Te haubice, no tutaj jakby ten kapral z nich korzystał, wydając rozkazy. Po prostu. No i tak ta gra wygląda, jeżeli chodzi o ten tryb. No też nie jest jakoś tam specjalnie urozmaicony tryb, bo chodzą, biegają. Można ich tutaj tak ręcznie załatwić. Tutaj raczej... O nie, mam taką pałkę. Spróbujemy z pałki ich załatwić. Rambo osiem.
Cowards will be shot. Cowards will be shot.
O, zginąłem. <laughs> Oj, tak to wygląda. Ale gwiazdkę prawdopodobnie zdobyłem. Nie wiem, czy to się zalicza na offline.
Not done until it's done.
Tutaj szybko się nabija te punkty. Jest gwiazdka. I koniec gry. Można sobie popatrzeć na ilość graczy. stu czterdziestu siedmiu, a w tym głównym tysiąc pięćset graczy jest w sumie. Także różnica jest dosyć wielka. Nie są specjalnie jakieś fajne te tryby. Linie frontu też się za bardzo niczym nie różnią. Wszystko, wszystko wygląda tak samo. W następnym odcinku wyniszczenie pokażę, jak wygląda, ale to też nie jest jakoś tam specjalnie ciekawe. No ale przejdziemy przez te wszystkie tryby i zobaczymy, jak to wygląda. A ja z wami się żegnam. Trzymajcie się ciepło. Cześć.